Siemanko widzowie, witam was w następnym odcinku na Owockowicach razem z Banankiem.
Ała, cześć.
Dobra, mamy trochę nowości, bo nagraliśmy trochę odcinka, ale był bardzo nudny, więc trochę wam to opiszę. E, Bananek zrobił tutaj taki domek dla villagerów, który później przeniesiemy stąd, ale to później. E, tutaj zrobiłem farmę ziemniaczków i już trochę tam wyrosło, więc zaraz tam pójdę. Tu zaraz wam opowiem i w sumie ni- nic innego. E, dzisiaj idziemy do Netheru. Dlatego zbierzemy sobie pałki, jakąś tam fortecę trzeba znaleźć i inne. E, wiem, gdzie jest lawa pulka, bo jak e, szedliśmy w to miejsce, tego szukaliśmy, idealnego miejsca na domek, to znalazłem taką lawapulkę. Chyba, nie wiem, chyba raczej tam była. E, więc pójdziemy zaraz tam. Bananek, e, zbieraj to, znaczy trzymaj i sadź.
I... Mm.
Oni, te ziemniaki będą potrzebne dla villagerów.
Mm.
Nie jedz, tylko sadź. Przestań ty.
Ale dobre. Ale głodny jestem.
No to co zjedz, nie wiem, świnie.
Mm.
Trzymaj. O, jedzenie, jedzenie też się przyda.
Uj, ja jestem... E, mam. Mam chleb.
Nie tak! O, Bananek, co ty robisz?
A jak?
No, tak jak ja to robię, tak rządkiem.
O, posadziłem.
A możesz to pozbierać? <laughs> Nie, bananek, źle to robisz. Nieładnie, nie podoba mi się to.
Jak to?
No zobacz, jak ja to zrobiłem, a jak ty.
Ale...
Nie. Jeszcze mi zjadłeś ziemniaki, nie? Ale jak będzie ich dużo, to zrobię ci ten, ugotowane, ok? Będziesz miał co jeść.
A, a ja mam chlebek.
Będą lepsze. Chlebek też co możesz zrobić. Zjeść, znaczy. O, widzisz?
Ma, mam dużo chleb.
I zombie.
Zombajak.
Zombajak. <laughs> Nie no, potrzebny jest dzień, nie będę w nocy iść, no. Jeszcze moby mnie tu zabiją.
To idziemy spać.
Tak, tak. Tylko pełno tych zombajków tu jest.
To ja idę do mnie. Zombajki niefajne.
No. Idź do siebie do domku i zaraz tam się spotkamy przy skrzynkach. No i trochę posegregowałem tam też.
Mhm. A, bananek. Bananek.
Dobra, kolejny dzień.
O, ojej. Dzień.
Mhm.
O, no, piękny widok. Mobki się palą. Ale creepery to już nie fajnie, bo one się nie palą. Gdzie stąd?
O, pomogę ci, ja umiem.
No. No, może. Dobra. Za-, weź te pająki jeszcze stąd.
Ej, mam jedzonko. Patrz.
Nie, nie jedz tego. O.
O, brzusio mnie boli.
O. Tak to się prezentuje. Dobra, to co, gotowy?
Mm. Ziemniaczek.
<laughs> Ale on nie jest zdrowy. <laughs>
Dobry.
Jak ci to smakuje, to okej.
Ej, bo...
A, widzowie, bo od tam jednych z nowszych wersji jest taki crafter i e, przerobiłem trochę drewna i bambusa.
Ej, bo... Mm, co to?
Zaraz się dowiesz, tylko posłuchaj, zobacz.
O.
Ten e, bambus przechodzi tu, tu z hoppera do tego craftera. E, tutaj się tak zaznacza. No o nie, nie, wyciągaj to, kurde. Kliknij to, pomóż mi. Ach, niepotrzebnie to klikałem teraz. O, o, o. Dobra, udało się, udało się.
Mam bambusa.
Super. E, tu jest, e, jak się to w sumie nazywa? Zegarek, o. On będzie ciągle redstone tu zaraz robić, tylko wezmę sobie pochodnie.
Zegarek.
I wtedy on to zacznie wyrzucać. Tu jest hopper i to idzie skrzynkami tutaj w dół. Trochę patyków wziąłem z skrzynki, więc tu już trochę jest. E, trzeba szybko postawić i zniszczyć. No i to się tutaj craftuje automatycznie.
Jo.
I wlatuje do hoppera. I do skrzynki. Do skrzynki. Nie zbieraj! To umie, okej. No, możesz tam nie stać, bananek. Idziemy po obsydian.
O, przy- Gdzie?
Po obsydian.
A ja mam wodę. Ja umiem zrobić portalen. Ej, a ej, a robi, robiłeś kiedyś portal do nieba?
Super, ale nie będę tam ciągle łaził. Do nieba?
No. To, to jest glowstone i wtedy woda.
A, tak, z glowstone'u, tak, tak, ale s-, przykro mi, ale chyba to nie działa.
No. Mi, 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 mi nie działał właśnie, no nie wiem. To trochę dziwne, że mogę iść do piekła, a do nieba nie.
No, dziwne.
No bo ten Mulching Studio takie nie, niemiłe jest. Dobra, gdzie jest ta lawa?
Króliczek, ale...
O, idealnie. Trochę tak sobie rozleję tutaj.
O! Prawie wpadłem.
<laughs> Chcesz pomóc kopać? Kopać? Nie, tak nie pomaga.
Ej, ej, a można zrobić obsydianowy kifol? Ła!
Ej, co jest? Bananek, co się stało? Ej, coś się podpaliło.
Słońce jest za ciepłe i dostałem udaru.
<laughs> Haha. E, mogę ten obsydian? Mogę ten obsydian?
Nie, ja, ja chcę pos- zrobić.
A co jak źle postawisz?
Ja, ja umiem, zaufaj.
<laughs> Okej. Niech ci będzie. O, osiołek.
A da, daj twój. Daj twój.
Mamy chyba jakieś siedło. Dobra. Ale nie zrobisz jakiegoś kwadratowego, co nie?
Tu wszystko jest kwadratowe.
<laughs> No dobra. To może prostokąt. Dobra, i wiesz co, bananek, ja bym chciał byś tutaj zrobił portal. Ale tu miałeś go zrobić w ścianie.
Dobrze. Już trudno.
No, no dobra. Ja sobie pozbieram trzcinę. Osiem.
Zrobiłem.
Gdzie jest? O, tu jest.
Bo trzeba podpalić.
Bananek. To nie, to nie zadziała.
Podpal. Ej, oszukali mnie, tak jak z porta... Aha, ja wiem czemu.
Nie, bananek, przestań. Źle robisz.
Ała.
<laughs>
Mm. To całe od nowa?
Nie, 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 nie. Nie, nie kop! Tu, gdzie ten obsydian? Tu. Patrz. Y tu musisz postawić. O. Jedną kratkę wyżej.
A.
Ile ci zostało obsydianu?
Jeden.
Chyba
Dwa.
Teraz zrobisz poprawnie. Okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dobrze. O, liście. A, bo ja wodę rozlałem. Hm.
Mm.
Gdzie, gdzie, gdzie nie? Tu jest dalej, dobra.
Uwaga, chodź, jesteś gotowy?
Tak, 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 jestem.
Trzy, dwa, jeden.
Dawaj, stawaj, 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 stawaj. No bananek!
O, <laughs> no misklik! Niechcący! No bo krzywo jest wiatr i wieje.
Ty jesteś krzywy. Chodź. Czekaj, tarcza.
Ła. Nie, nie, ja się boję.
Wchodź, nie gadaj.
To, to jest...
<laughs> Jaka imprezka. No, może, może przeteleportuję.
Czemu mnie nie te...
O, super. Bananek, gdzie jesteś? O, dobra. Łuk się może przydać. Pierwszy raz w Netherze.
Wow!
Jesteśmy w jakimś zamkniętym klocku. Super. Albo jednak nie zamkniętym.
I czy... Wow, mam tego netherite'a.
<laughs> Jak już, już? Ale bananek to nie jest netherite.
No patrz. A co to jest?
<laughs> Kwarc.
Netheritus.
<laughs>
Biały netheritus.
Tak, tak, zbieraj, zbieraj sobie.
Ej, dużo tego to będziemy mieli na całą zbrojekę.
Tak, tak. Na pewno.
A gdzie ty jesteś?
Ja, ja poszedłem po bloki.
Ej! Ale ja mam.
Wracam się już. Nie, nie będziemy używać twojej wełny, bo się jeszcze spali.
Ja mam.
Jesteśmy w piekle.
Co się...
Ej, pomóż mi!
No i co?
Bo te świnie tu. Coś tu jest.
No i czemu zabijasz świnki biedne?
Bo one mnie zaatakowały. O, o!
Gdzie ty jesteś?
Chodź, bananek! Tu coś jest. Czekaj, zrobimy sobie lepsze przejście.
To jest portal do nieba!
Gdzie ty masz portal do nieba, no właśnie. A, gl- glowstone.
Ała.
Gdzie to jest? O, tu. Super. Bananek, chodź tutaj.
Gdzie? Gdzie ty?
E, o, myślałem, że to forteca.
Czekaj, ja muszę zebrać.
Szkoda.
No gdzie ty?
Tutaj.
Tutaj to znaczy gdzie?
No tutaj.
Ale ja nie wiem, gdzie jest tutaj.
Dobra, bananek, ja jeszcze chwilą miałem achievement, ale możemy tu już w końcu wejść. <clears throat> Na razie żadnych tutaj ich nie słyszę, tych portali ani piglinów, więc zejdę sobie tutaj.
Mhm.
O, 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 skrzyneczki, pięknie. Hmm, o, płyta, to super.
Ej, mam coś do ulepszania.
Pokaż mi to.
Netherite upgrade.
O, mogę to? O, kości.
A co mi dasz w zamian?
Mm, na przykład zbroję dla konia.
Mm, jak będę miał konia.
Dobra, dobra.
Tak, ja chcę konia.
Okej, załatwię ci konia. Super, dziękuję. O tak, potrzebujemy tego. Chodź, idziemy niżej. O, nie, już widzę brutale. Albo brutal. Nie wiem, jak się ich czyta. To może weź, weź się wróć, chodź, chodź na górę i pójdziemy do tych drugiego, bo tu już jest wejście, jak to nazwę.
Brutalne.
To chodźmy w sumie na górę.
Jak tu mam?
No po tych, po tych schodach jakoś dasz radę. I pójdziemy tu obok. Chodź, bananek. Tu jestem. No, drzewo. O, podwójna skrzynka tu jest. Kolejny diamentowy kilof. Crying Obsidian.
Ej.
Co jest?
Bo mam jakiś netherite upgrade.
Znowu?
No.
A to ja już go, ja już go mam. Przed chwilą mi go dałeś.
Masz.
Już drugi, dobra, super. O, tu o, mieliśmy obok. O, gdzie? O, tu, chodź, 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 chodź. Teraz wchodzimy tutaj. I uważaj na nich, okej? Najlepiej to podbuduj się do góry.
Mhm. Mhm.
Czasami tak by nawet ty byś nie mógł hitnąć, tak dla bezpieczeństwa. Tutaj już nic nie było, więc możemy zejść tu. Tu już trzeba uważać. Ja to zabiję na spokojnie. A, i zbieraj te bloki złota, ok? Pomóż mi. Dobra. Uff, już, już zawał. Ehm, trochę ich tu biegnie chyba. Bananek tam jest trochę za dużo. Jezu, jak to jest wielkie. Dobra, chodź. Idziemy na spokojnie. Dobra, chodź tutaj w końcu. Bio, bu, to są twoje budki?
Tak.
Okej.
Wziąłem diamentowe. Wziąłem spodnie Blast Protection trzy i klatę Blast Protection dwa.
Mhm. Tyle diamentowych rzeczy tu było?
Mhm.
Okej.
Tu, tu jeszcze, to nie jest bardzo dobra.
I to tyle?
Weź sobie te budki, okej?
To sła-
Czy, zna, czy ty znalazłeś budki?
Znalazłem.
No dobra, to... Co mi tam? Dobra, bananek, chodź, wychodzimy stąd wreszcie.
O. Głupie pigliny.
Zgadzam się. Możesz mnie nie podkopywać? Tylko kopać się obok?
O, jestem.
Trzeba teraz się wrócić do portalu. No chyba, że szukamy jeszcze fortecy, ale to jest niemożliwe chyba. Ah. No i koordynaty nie były potrzebne. Jak dobrze, bananek, jesteś w domu.
O! No.
Robi się dzień czy noc? Chyba, chyba noc.
O.
Ale to, dobra, włóż tu wszystko, tutaj. Bo to specjalnie zrobiłem wcześniej tą skrzynkę, teraz pamiętam. Ach.
Ej.
Ale no to jest moje w sumie. A łopata też nie moja. czternaście pereł.
I zbuduję drugi nether portal.
Co? O co ci chodzi? Aha. <laughs>
O.
Jak ty się tu jeszcze palisz? Dobra.
Mm. O nie, no znowu do tych owiec.
Chodź tutaj. Chodź tu, bananek, chodź.
Musimy się pożegnać z widzami. Dziękuję za ten bardzo długi odcinek. Eee, Jestem strasznie zmęczony. Fortecy nie znaleźliśmy. Jak ty się palisz? Ale żyjemy.
Mhm.
Coś mu się z tych patyków robi? A, okej. Bambus tu był. Nieźle.
Czemu butonsy się zrobiły?
O co chodzi? A, bo się bloki nie włożyły. Dalej się robią butonsy? Nie, już nie. Chwila, dajmy temu chwilę w sumie. Jest tu pochodnia? Jest pochodnia. Aha, tu jest jeszcze zapełniony bambusem. Ale on już nie wchodzi, dobra. Ja go sam ręcznie zamienię. Butonsy. Dobra, koniec. Mamy czterdzieści guzików. I co?
Jej.
A tu był portal, ja coś niebieskiego widziałem. Myślałem, że to handlarz. Dobra, można włączyć teraz. No. Gratulacje. Dobra, to tyle na ten odcinek. Dzięki, Bananek, powiesz coś?
E, subskrybuj!